A teraz najgorsze mity o odchudzaniu po sześćdziesiątce. Uważam, że jestem za stara i nic już nie schudnę, a to jest mit. Kolejny mit po sześćdziesiątce, że bez chlebka nie przeżyję.
A przeżyjesz?
Przeżyję w stu procentach. Za komuny wpajano nam, że tłuszcze zatykają żyły i będziemy mieli cholesterol. A to jest tylko mit, to jest nieprawda.
A kto ci o tym powiedział?
Piotrek, Piotrek. <laughs> Wierzę w to, że tłuszcz. No trzeba jeść dużo tłuszczu nawet moim zdaniem. Tak, bo wtedy się człowiek czuje syty, pełny i nie podjada.
I nie...
Następny mit, nie muszę sobie liczyć kalorii. Dobre zjedzenie śniadania i obiadu to podstawa. Wtedy nie podjadamy i czujemy się syci i mamy w swoim organizmie białeczko i tłuszcze.
<laughs> Myślałem, że będziesz rodziła. Myślę, że mamy dziecko. <laughs>
Nie no, chodzi o tutaj tłuszcz, tu, tu.
No, tu to już takie trzymiesięczne.
No, no. Kolejny mit, że tylko głodówka nam pomoże. To nie jest o tak hop, siup. W naszym wieku nie chodzi o szybkie chudnięcie, tylko o, o, o powolne, żeby nie, i jeszcze nie uzyskać efektu jojo.